Dzisiaj wielki dzień. Będę gościem na kanapie u Kuby Wojewódzkiego. Nie ukrywam, że lekko się stresuję. Co prawda wczoraj i w przestrzeni ostatnich dni bardziej się stresowałam, ale myślę,
Dreski, no. W ogóle cudowne czasy, znaczy cudowne, no właśnie. Ja powiem, że jak dla mnie cudowne czasy, że, że do, do telewizji zapraszanie, że, że w tym momencie już nie ma takiego podziału internet, telewizja, tylko w tym momencie do telewizji zapraszane są młode osoby z internetu. Bardzo cieszę się, że w tym momencie już ta granica się bardzo zacier- zaciera i, i że coraz więcej osób z internetu, młodych osób z internetu jest zauważanych i, i, i branych do, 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 do świata y, telewizji. To jest fajne, to mi się podoba. Matia, nie sądzisz, że T V chce trochę wykorzystać influencerów przez to, że w telewizji wyświetlenia, wyświetlenia lecą i nie nadażają na za młodym widzem? Oczywiście, że tak jest. Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak jest. No, no wiesz, to, to tak samo jak w pewnym momencie było coś takiego, że telewizja bardzo, znaczy inaczej, słabo sobie radziła i zobaczyła, że internet jest fajny, to ogrom ludzi z, ze świata telewizji przyszło robić kanały na YouTubie. Niektórym wyszło, niektórym nie wyszło. Natomiast samo... No, no wiesz, no to jest, to jest biznes, nie? Zaprosimy, to będziemy mieli wyświetlenia. Zaprosimy, to no, nowa, nowa grupa e, jakichś tam widzów do nas trafi, także, także, e, także, także tak, no. Ludzie robią rzeczy, które im się opłacają. I tyle. Mm. No ale mówię, tak patrząc nie biznesowo, tylko patrząc tak po prostu, jako osoba młoda, jestem chyba jeszcze osobą młodą, nie mam trzydziestu lat, a nawet osoby trzydziestoletnie spokojnie, też jesteście młode, ale nie mam jeszcze dwudziestu ośmiu lat, mam dwadzieścia siedem, wydaje mi się, że jestem osobą młodą i, i jako osoba młoda, i jako osoba z internetu podoba mi się coś takiego. Fajnie.
stresowałam, ale myślę, że ten stres jeszcze u mnie się uaktywni, no bo jednak nie ma co ukrywać, jest to
A skorzystał z takiego zaproszenia jak WERSOW, e, nie ma szans, żeby Kuba Wojewódzki zaprosił taką osobę jak mnie. E, Kuba Wojewódzki może zaprosić Friza, zaprosił, e, zaprosił WERSOW, e, jest ona. Nie, może zaprosić e, o wiele większych twórców, jakiegoś Blowka może zaprosić, e, nie wiem, Parisa Platynowa ewentualnie mógłby zaprosić. Natomiast e, mnie mógłby zaprosić Karol Paciorek. O, na przykład Karol Paciorek mógłby zaprosić, ponieważ moglibyśmy porozmawiać i o YouTubie, i o Testowironie. Także fajnie.
najbardziej oglądalne talk show w Polsce. No i Kuba jest bardzo mądrym, błyskotliwym, inteligentnym człowiekiem i jak zada jakieś trudne pytanie, a ja się zetnę, bo się zestresuję, to po prostu, no, mogę, mogę tutaj
I jeszcze raz Install Audio, bardzo, bardzo dziękuję za dwadzieścia pięć obrazków. I shorcika oczywiście zobaczymy. Zobaczymy, co tu się dzieje. Bardzo, bardzo dziękuję, doceniam.
spalić. Mam nadzieję, że tak się nie stanie.
Kola był koło Kuby.
Nastawiam się, że wszystko będzie dobrze, że sobie poradzę, że będzie git. Będę mieć też pełne wsparcie. Nawet pieski ze mną przyjechały do Warszawy. <laughs> Co prawda dlatego, że po prostu nie miałam z kim zostawić, bo Karol był w tym czasie w Hiszpanii, więc je zabrałam ze sobą. Dzisiejszy dzień będzie intensywny. Fajnie, że będziecie mogli zobaczyć to z backstage'u.
Wiek tylko cyferka w dowodzie, nieważne jak, jakie masz cyferki, tylko na ile się czujesz. A jak się czuje jak gówno, śmierdzące, takie jak...
Może nie idźmy tą drogą.
Jak to wszystko wygląda, jak wygląda właśnie wizyta w telewizji, ale najpierw zaczynamy od make-upu.
All night, all night. We gotta run away, but you're running away. You just gon'
Mi się podobają, dajcie znać, co wy sądzicie. Stylizację mam białą, mam taką białą sukienkę odkrytą, więc zobaczymy, jak będzie się to finalnie zaraz prezentowało. Jadę się przebrać do hotelu, no i już później do studia.
Fajnie, to ty jesteś przygotowana. Ja to szedłem na żywioł. Ogólnie lepiej jest być przygotowanym, bo wtedy się nie stresujesz po prostu, nie? Jakbym pewnie drugi raz szedł, to też bym się już wolał przygotować, nie?
Install audio, napisz coś.
Bo to zawsze jest mniejszy stres. Ale ja się słonko tak wtedy stresowałem, że to koniec, nie?
Ja, ja, jeśli chodzi o stres, jeśli chodzi o występy na przykład takie publiczne, to ja wam powiem, że miałem ogromny stres y, do momentu, jak mm, miałem ogromny stres do momentu, jak nie wyszedłem na scenę. Jak już, jak już ten, jak już, jak już wyszedłem na scenę, to, to już było spoko, ale w hotelu się strasznie stresowałem. Jak jechałem, to się strasznie stresowałem. Jak już wszedłem tam na, to, na ten obiekt, to jeszcze może troszkę stresu było, ale bardzo mało. Natomiast jak już wszedłem na scenę i zacząłem gadać z, z Pallaside'em, to już spoko. To już był git.
Dodaj jakieś pytanie.
Siema, Jakub Knioła.
No dobra. No a z tą, z tą, z tym logiem?
No.
Ukradłaś czy nie ukradłaś? Czy, czy żałujesz, no?
O, Friz wytacza ciężkie działa tutaj.
Żałuję i powiem Ci,
WERSOW zaszła w ciążę i, i ten, i, i Friz już na ofensywce do niej. Nieładnie, nieładnie.
że ta, ta sprawa faktycznie ciążyła, ciążyła mi, mi w głowie
Ciążyła. Ale gra słów.
przez, przez długie, długie miesiące i odbiła się bardzo na moim stanie psychicznym, ze względu na to, że ja zawsze należałam do osób, które raczej stroniły od tego, żeby pożyczać pieniądze, żeby, żeby coś kraść. Nigdy wcześniej mi się to nie zdarzyło i w tym przykładzie no, muszę się do tego przyznać i bardzo tego żałuję. Cieszę się, że już udało mi się tę sprawę zakończyć, rozwiązać. Kosztowało mnie to niemałe mieszkanie, aczkolwiek cieszę
Tu jestem ciekaw ile, nie? Z milion? Nie małe mieszkanie. Nie małe mieszkanie. Małe mieszkanie to będzie milion. A nie małe? Kurczę pieczone. On na pamięć próbuje się wrócić jak czytania. No powiem ci, że jak, jakbym miał na przykład, wiesz, taką reputację okej, w porządku, natomiast natomiast y, poza tą fajną reputacją miałbym jakiś taki fuck up, o który prawie na pewno ktoś by mnie zapytał, to też bym się przygotował do tej odpowiedzi.
Teraz żałuję, że... Ale wcześniej mówiła, że między innymi przez to, że przez to Wardęga krzywdzi ludzi. No tak było, no wiesz, no nie przemyślała tego, głupoty mówiła. No głupoty mówiła, no myślę, że myślę, że w tym momencie też myśli, że mówiła głupoty.
Się, że mogę teraz ruszyć już naprzód. Jezu.
Nie no, jesteś fajnie przygotowana, dobrze.
Ja pierniczę. Już
Zarobiście.
Ona wygląda jak bizneswoman po prostu.
chcę, żeby było po. Ja pierniczę.
Ej, ale serio mi się też przypomina.
Tak?
Spoko styluwa, garnitur biały.
No, fajnie, musisz słonko serio, baw się tym, nic nie stresuj, nic się tam nie stanie, nic.
Ale w ogóle wiesz co mi ka- ka- wiesz co mi Kamil...
Jesteś mega dobrze przygotowana, po prostu baw się, weź tam jakiś żartem wrzuć, jak coś ci przyjdzie do głowy, normalnie nie wstydź się, walnij to po prostu.
Ale ja właśnie nie jestem taka, że ja będę po nim cisnąć, wiesz o co chodzi?
Ale, ale jak masz jakiś, no
Ale mam dobrą odzywkę?
Ja, ja bym cisnął od razu, od razu, od razu.
właśnie.
No jak to jest z tym Karolem? Jesteś z nim dla hajsu czy co? Kuba, sam wiesz, że no, zresztą opisujesz to w swojej
Ponowne połączenie udane. Siema! Yy, mówiliśmy właśnie... Rozpierdolę zaraz komputer, nie? Eee, siema! Witam serdecznie.
telewizji.
O, super internet, dwieście, sto czterdzieści cztery p. O, bo to dosłownie. Eee, banana, na, na, na.
I...
Eee, jestem, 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 moi drodzy. Czasem widać, nie widać, trochę widać, trochę nie widać. Jak w... Mm, jak w czym? Jak w, jak w Asterixie i Obelixie. E, przed chwilą powiedziałem, że fajnie jest przygotowana i w momencie, gdy powiedziałem, że fajnie ona jest przygotowana, to właśnie internet pokazał, jak ja bardzo nie jestem przygotowany. Z martwych wstał. Dokładnie to ja.
A jednak one cię kochają. Czy one są z tobą dla
Na pewno Wojewódzki jej ostro nie potraktuje, a przynajmniej nie poleci na wizji zbyt ostro. Yy, zbyt ostry fragment, przecież nie zgodziłabyś na publikację. Nie, nie, inaczej. Według mnie, yy, według mnie yy, nie pojedzie po niej ostro i nie będzie jakoś mocno, yy, nie wiem, taki uszczypliwy, ponieważ WERSOW jest w ciąży. I gdyby był uszczypliwy, i gdyby był jakiś tam chamski, gdyby po, pojechał po niej w jakiś tam naprawdę niefajny sposób, albo po prostu mocno prowadził z nią y, tą rozmowę, to raczej, mm, raczej nie do końca byłoby to fajne i nie do końca fajnie by się to oglądało właśnie ze względu na to, że jest w ciąży i raczej, nie wiem, stresować ją, y, poddawać próbie, czy ona zniesie tą presję, y, w takim stanie nie byłoby ani profesjonalne, ani, ani fajne. Jakub Michalski, what's up, bro? Siemano, siemano Jakub Michalski, co dobrego słychać? W ogóle ci daję moderatora. Jesteś na każdym streamie, yy, jesteś na każdym streamie, także chcę widzieć bardziej twoje komentarze yy, i tyle. Poza tym ostatnio jeszcze, jeszcze donajciki wpłacałeś, więc, yy, więc wiesz, więc ja yy, również w ten sposób mogę się troszeczkę yy, od, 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 yy, odwdzięczyć.
pieniędzy?
On powie, no pewnie trochę tak. <laughs> I co wtedy?
To może to powiedzieć. No to muszę na początku powiedzieć, że nie.
Cukier, co tam?
Dobra.
Nie no, to jest dobre, to jest dobre. Wtedy możesz się zacząć po prostu śmiać, no bo on, on tak jest, on tak walnie.
Proszę bardzo, Jakub.
Yy, żeby tak trochę niby dla beczki, ale żeby wyszło na jego, wiesz co chodzi?
Miałam tak, że na wywiad w radiu ja jechałam i wiesz, wstałam sobie bardzo późno i ja tak na szybkości pojechałam i nawet nie miałam czasu się zestresować, nie? A tu sam fakt tego, że wiesz, będą mi przypinać mikroport, będę widzieć to studio, to jednak to stresuje, nie?
Ale też już tam byłaś. To jest plus.
Byłam, tak, to już, tak, to jest plus, bo widziałam, wiesz, jak z tobą postępował.
Staliśmy tam na środku, nie?
Tak.
To tak, tak ze sceną, żeby sobie wyjść, zobaczyć.
O, o, jaka duża garderoba, twoja strona, dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo. To jest tak. Wody niegazowanej,
Mam dość. Jak się dziś czuję yy, i czy wszystko w porządku? Tak, bardzo, bardzo dziękuję.
gazowanej.
Jakiejś wody myślę, że możesz przynieść jak dasz radę.
O. Co myślisz o mojej kreacji?
Są paletki pomiędzy...
Tak? Specjalnie stwierdziłam, że wezmę na litość. <laughs>
Trening siedzenia.
Tak siedzi.
Najgorzej.
Tam zwolni ci czas.
E, Mati, uważaj z tym przysiadaniem, bo można umrzeć. E, nie, spoko. Powiem ci, że, że yy, rzucam wam wyzwanie, żebyście wy mi rzucili wyzwanie. O, i co teraz? I co teraz?
Do zera.
Tak? Nie, stresuj mnie tak, co ty?
Bardzo dużo podróżujesz w ciąży. Czy nie sądzisz, że resztę kobiet w ciąży, które siedzą w domach, może to ich denerwować?
Bardzo dużo też nagrywam i pracuję. Myślę, że to też kogoś może denerwować.
Fajne jest to, że ich oddzielnie zapraszali, więc każdy miał, dostał swój osobny czas. Tak, to prawda. To znaczy Freeze chyba był jako ekipa, nie? Nie pamiętam troszkę. W sumie jak to było. Pamiętacie?
Nie. Ty ogólnie pokazujesz jakby, że jesteś aktywna, no nie? To jest takie super.
Jestem już gotowa, teraz idę szybko na wywiad na TikToka i później już będą mi
To prawda. Tak się moderatorzy, dokładnie. Mati wyzwanie, zapuść włosy. Ohohoho. Śmieszka mamy na czacie.
przypinać mikroport i będę szła do studia. Skala stresu? Myślę, że takie mocne sześć na dziesięć, ale szczerze cały czas sobie powtarzam w głowie, że nie chcę się stresować ze względu właśnie na ciążę, że nie mogę tym stresem tak emanować i że powinnam być spokojna, więc cały czas tak to próbuję rozchodzić i nie stresuję się aż tak, jak na przykład dowiedziałam się, że, że właśnie będę u Kuby.
Six out six out of ten. Co daje moderator? Niebieski znaczek i fajniejszy jesteś wtedy.
Zobaczymy, jak będzie, jak będę przed samym wyjściem, bo wtedy ponoć jest największy stres, jak już wszyscy
Splendor i prestiż. Kostek, dziękuję, że subskrybujesz. Paweł Lewiński i Magdalena Nogar również bardzo, bardzo dziękuję.
siedzą, jest tak trzy, dwa, jeden, wchodzisz i wtedy myślę, że to tak uderzy, ale zobaczymy. Oby nie. Trzymajcie kciuki. Dzień dobry. Dobrze, super. Pewnie, pewnie.
Zapraszam.
Dobrze.
A tylko przypomnę, będziecie na widowni, więc kilka samolotowych, bo mamy mikrofony nad...
Oczywiście.
Dziękuję, Marta, za donata.
Ja pierniczę, dobra, idę już na scenę.
Ja was już wezmę na widownię.
Powodzenia. Będzie minutka stresu i później jest chill.
No dokładnie.
Serio. Tylko wejście to jest takie ojejku, takie... A później jest chill.
Z tego miejsca będzie
To prawda, no, że jak się wchodzi, to jeszcze troszkę stresu, jak później jak już siedzi, siedzi, to już się siedzi. To już się, niech się dzieje wola nieba, X D.
startować. Kuba wychodzi tam zza zastawki, mówi sobie swój wstępniaczek. Zapowiadacie?
O, tak będzie. I on tu zaczyna y, swój wstępniak i twoją zapowiedź.
Tak.
Tutaj będzie operator stał przed tobą.
Angel Shadow, siemaneczko.
I jak usłyszysz WERSOW i zapalą się tu lampki, idziesz w stronę Kuby.
Teraz już jest taka próba, próba generalna. No i zaraz wychodzi Kuba i później wychodzę ja.
No, jest.
Stres? Teraz już jest sześć i pół na dziesięć. Nie sześć.
Możemy zaczynać?
Ale mocne czy nie mocne? Przepraszam za rasizm, ale czemu to oglądamy? Nie, byłem po prostu ciekaw. Tak po prostu, wiesz, to, to yy, tak trochę, trochę chcę może zmienić troszeczkę konwencję YouTube'a, że nie, nie każdy film musi być, w którym musimy się z kogoś śmiać i, i punktować, a, a troszkę taki update tego, co się, co się dzieje w internecie. A film miał, jakby miał dwadzieścia minut, nie obejrzelibyśmy. Ma dziesięć minut, więc, więc spoko, można sobie na piętnaście minut to chapnąć.
Dobra. Gdybyś miała w trakcie programu jakiekolwiek pytania, śmiało do Kuby.
Benek, czytam.
On tylko w telewizji tak wygląda, że jest taki niemiły, ale to jest serdeczny, ciepły człowiek, naprawdę.
Ej, ale w ogóle, że ona z nim jeszcze nie ten, nie rozmawiała, nie? To jest dla mnie takie trochę dziwne. Myślałem, że wcześniej już trochę pogadali, trochę się już e, zapoznali, żeby się nie stresować. To się okazuje, że jeszcze, że, że w ogóle tam nigdzie do niej nie przyszedł.
Chętnie pomoże, dobra?
Co jest? Kto tak tam nakręca? Nakręca.
Tak, jak będzie wejście, schowasz się na linii krzesła, dobra?
Może dzięki temu sama rozmowa wychodzi bardziej re- realistycznie? No właśnie nie wiem, bo, bo jeśli chodzi o Friza, no to on do nich przyszedł do, do, do przybieralni. Natomiast tutaj, tutaj nie, więc... No nie wiem, może czasu nie miał, cholera wie, może nie chciał, nie?
Te niewymuszone oklaski. Moi drodzy,
Domek Jeszemi, no fajna gierka, ale, ale, ale za długa. Byśmy grali dziesięć lat.
Weronika so Sowa z córką!
I teraz!
Przepraszam. Jak było? Nie było tak
Ja to dostała fajnie, fajna sprawa, tak pozytywnie na pewno.
strasznie, co?
O, nie, fajnie.
Tylko roze...
Najlepsze jest to, że no nie, się, nie czuje się tego stresu, yy, dopiero się go czuje w momencie taki największy, jak się wychodzi i już, już jest.
O, to fajne, że później sobie mogą...
Kuba, możemy z gośćmi?
Tak, bardzo proszę, tak, tylko, tylko we dwójkę, dobra, gości, we dwójkę poproszę na razie.
Chodźcie tutaj, Filip i Weronika.
Bez kamery?
O Jezu, nie wiedziałem, że był też i mistrz.
Super była, cześć.
Chciałem tam zgłosić, jak tam ktoś chce być popularny, to ja tam chciałem palca dać, a...
Trzeba było! Ja nie wiedziałem, że
Ciao Mati, ważna kwestia. Właśnie siadam, chcę obejrzeć mojego ulubionego grubasa nety, a nie wiem co zjeść, kebab czy pizzę. Ja bym kebsa zjadł. Teraz, dziś, dzisiaj, teraz bym kebsa zjadł.
ty jesteś, no!
No jak mogłem sobie odmówić, żeby być, no?
Nie, ale było super. Dobra, dawaj.
Nie no, musiałem.
Co byś chciał?
Yy, najpierw zdjęcie.
Dobra, tylko wiesz co, tak chodź, bo to jest ładne, ładne światło. O, o, o. Ja tak trochę dalej, o. Tak.
No i pytanie, jak, jak z tym, czy to prawda, że czy faktycznie się deklaruję, że przyjedziesz?
No oczywiście, że tak. Musimy się dzwonić. Ja ci wtedy pisałem, tylko
Kur... O właśnie, i to jest super. Jeśli będzie odcinek, bo, bo WERSOW prowadzi taki, taki, taką serię, czy, czy, czy to prawda, że jeśli faktycznie zaprosi do siebie Kubę Wojewódzkiego, no to będzie super. No to kurde, tak fajnie będzie. Nie, ona coś to nie.
czas.
Teraz oficjalnie się sprzedałeś albo sprzedałeś moją posadę. Ja się sprzedałem. Ja się codziennie sprzedaję.
Jak ja powiedziałem, że masz gadane, to nie dlatego, żeby po prostu potrafisz to robić, no.
Tak.
Widać, że się, wiesz, że jesteś swobodna, a to nie, to słuchaj, tu przychodzą ludzie, którzy odpowiadają na moje pytanie, no, no jest tak, jak mówisz, albo nie, no nie jest dokładnie tak, no. <laughs> Także pamiętaj, to też jest git, to też jest git.
To dziękuję, bardzo mi miło, dziękuję. Taki stresik, ale już fajnie, już tak poszło, więc też.
Ale co, pierwsze takie właśnie dwie minutki, a później już lecisz, nie?
No, tu, tu jest najgorzej. Tu jest najgorzej, jak się idzie i nagle, wiesz, siadasz tam na kanapie i myślisz sobie, o kurde, dobra.
Tutaj, tak.
No zresztą sami zobaczycie oczywiście y, dzisiaj o dwudziestej drugiej czterdzieści w T
No tak, ale to, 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 jest, to jest też fajnie przekminione, że wrzuciła film, w którym zapowiada, że dziś będzie, dziś będzie premiera. To jest spoko. Ja wspieram od pół roku, że to się nie już wlicza do moda. Powiem Ci tak, norma wlicza się, ale, ale jako, że zbierany jest na szczytny cel, o którym nie napisałem, nie mogłem napisać tutaj, bo już nie chciałem po raz kolejny pisać y, jakichś tam smutnych rzeczy, y, bo byłoby, byłoby dużo pytań, a nie chcę o tym rozmawiać. Y, To promocja, promocja obowiązuje dzisiaj, a na następnym streamie zobaczymy.
T V N możecie
<laughs> Pizza z kebabem. I jest to też jakieś wyjście.
zobaczyć y, moją rozmowę z Kubą.
Kebab z pizzą, nie? Pizza, ale taka zawinięta jak kebab. Boże, będzie gif z tego, co właśnie zrobiłem.
Zaraz po nagraniach wróciliśmy jeszcze na chwilę do studia, żeby nagrać TikToki do Kuby Wojewódzkiego oraz do mnie. Sami zobaczcie, jak to wyglądało.
Wiesz co, ja bym wolał, a możemy to robić tutaj, bo tu jest złe światło.
Chciałam zrobić TikToka, że ty się śmiejesz z Kuby, że nie ma dzieci i robimy tego TikToka, e, ale z ciebie Bambik, znasz ten trend?
Aha.
Znam to, znam to, właśnie też to chciałam zrobić.
Dobrze, co my mamy mówić?
No i nie wyzywajcie mnie, że jestem Bambikiem, po prostu nie mam fałdolców.
Czego?
Jezus Najświętszy. To ciężko się takie coś ogląda czasem. To niestety czas, czasem takie coś ciężko.
Fałdolców?
Tak, czyli e, Weronika śpiewa ha ha ha, ha ha ha, ale z ciebie Bambik.
Dobra. Dobra, kocham to. Aha, a ja śpiewam.
I ty śpiewasz czemu? I Weronika, nie ma, bo nie masz fałdolców.
Dobra, jeszcze raz puśćmy to.
Dam ci cały czas.
Jeszcze raz.
Genialne!
Nie, to nie, to trochę mnie łapie takie niestety cringe trochę. Jak bardzo chciałbym, żeby nie łapał, tak niestety trochę łapie.
Jak ja jestem k***a zdolny! Przepraszam pana, jak ja jestem bardzo utalentowany. No za pierwszym razem, Weronika, załóżmy razem kanał.
Pora umierać?
Załóżmy ekipa dwa.
Pięknie, naprawdę, Werka, tam nie ma o co w ogóle się bać, że to będzie mocny odcinek.
Nie, nie no, imię Kuba.
Ale to jest słodkie.
Ale to jest właśnie najlepsze, że, na, na, że coś takiego, wiesz, moment, w którym się
Słuchajcie, to jest przeurocze.
Cringe Boży.
pomyliłaś tylko, nie wiesz, o co chodzi, że jakby to jest takie śmieszne i później sama jakby się z tego zaśmiałaś, to jest super, że...
Ogółem.
Ale najgorzej było, jak się spytał Filip i ja wiedziałam, że on chce mieć, że spytał się o tę stylizację i
No. Z czym?
Ale to było też przeurocze.
I nagle, a co sądzisz o Filipie, a ty?
Dzięki, hej.
Nie obserwuję go.
mam to już za sobą, ale
No przynajmniej ten, przynajmniej, przynajmniej szczerze, to bardzo... Ta, nie gap się na bebech. Nie no, przynajmniej nie okłamało, to najważniejsze.
się cieszę. Fajnie, fajnie. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy byli ze mną.
Będziesz widziała wcześniej, czy nie?
Co? Nie. Co ty? Oni nie dają autoryzacji tak, żeby, wiesz, widzieć wszystko. Margaritos Fritos, wielka uczta.
O, ktoś pytał, co zjeść. Proszę bardzo.
Przestrzegałam się, żeby jeść zdrowo, ale takie momenty można celebrować właśnie w ten sposób. Yy, świętowaliśmy na kolacji, no i już emocje trochę opadły. Mam nadzieję, że wyjdzie super. Sama nie wiem jeszcze, jak to będzie, ale mam nadzieję, że dobrze. A wy oglądajcie i dajcie mi znać, co sądzicie. Oczywiście dzisiaj o dwudziestej drugiej czterdzieści na T V N.
No, fajnie. Fajnie, tak, tak, tak pozytywny film.